O kurde, tam się szykuje większa afera. John?
Huh?
What did you ask me?
Say again?
What did you ask me?
I said the guy need plastic bag for the shit.
Please do your job and don't ask me about this kind of...
I don't ask you, I tell you.
Kurde. No to witamy w kolejnym odcinku i to jest jakby, no cały czas ten odcinek, wiecie, który, który był kontynuacja bezpośrednia poprzedniego. Tu się grubsze sprawy dzieją. Ja nie wierzę, że te łączenia rur wytrzymają, nie? Muszę iść od tyłu otworzyć drzwi, to zobaczycie, co ja mam z tyłu też tam przy zapleczu. Tutaj jak do dziewczyn się idzie i zaraz tutaj skręcamy w lewo. Ja muszę od zewnątrz im to otworzyć. Tam zaraz do dziewczyn, a tutaj się idzie do mnie na zaplecze. Potrzebują tu mieć otwarcie. O, to jest moje zaplecze, kuchnia. Tutaj ktoś zabetonował odpływ normalnie. Tragedia. Tragedia i koszty. Dobrze, że mamy pozamykane. Bo te koszta już rosną, to już będzie ponad stówę za tą akcję dzisiejszą. Dolarów amerykańskich. A instalacja tak oto wygląda. I oni to później uszczelniają normalnie taśmą klejącą, jedno w drugie to popękane. Także widzicie, tak jak się robi to, tak i się robiło wszystko. Chłopaki coś tam rozwalili, coś naprawili. Teraz biorą mój ten, mój skuter. Już pojechał, żeby cement kupić. Mówi, że cement potrzebują. Kurde, robota. Słuchajcie, a chłopaki mówią tak, mówię, daj po piwie chłopakom, wzięli, a jeden mówi, on nie pije piwa, on pije kawę, że daj mu dwa i pół dolara na kawę. To dostał dwa i pół dolara na kawę. No ale to ważni ludzie są, jakby się jeszcze raz kibel zapchał. Jeszcze dla niego na buty niedługo będę musiał dawać. <laughs> No. Chodził tam po szkłach, nie, ważni ludzie. Oni ręcznie normalnie zbierali co, co wy, wylatywało, kurde. Ciężką robotę mają. Ale to nie, nie, nie były jakieś tam, kurczę, tutaj duże pieniądze. Dobra, jest okej.
Dobra, zamykamy od tyłu. Marcin od tej, ja zaraz kratę zamknę. No widzicie, tutaj musieli to zerwać, cementować jeszcze raz.
Nie wiem, czy chcesz, bo pokazujesz, co jest za magicznymi drzwiami w kuchni.
To już mogą widzieć, no co jest za magicznymi drzwiami, to sensacja. Słuchajcie, ale to ich zacementowanie to tak samo jak ta cała robota tego wszystkiego tutaj, kurde. No widzicie, jaka technologia w starych budynkach. No to jest moje zaplecze. Dobra, dżunta, dżun tam sprząta. Tutaj jest wejście do klatki schodowej takiej tylnej. Zresztą jakbyście zobaczyli z tej klatki schodowej, to można do mnie się przebić. Widzicie, jaka kratka tam jest niby. Nie wiem, czy widzicie. Tutaj wywieczniki. To, to jest do nas do kuchni. A tu sąsiedzi. No to Jun ma teraz robotę sprzątania tego wszystkiego. Tutaj fajny mural. Pralnia. O, chłopaki się jeszcze nie pozbierali. It's okay? Okay. Marcin, nie podchodź tak tam z kamerą, bo zaraz nas wezmą na bęben. No, policja i ten, i służby takie jak trzeba. I mówię, tam są ludzie, ludzie zamknięci cały czas.
Jest mała sensacja, ludzie nagrywają. Ciekawe.
Na całej ulicy poruszenie od razu. No mówiłem wam, tutaj są ludzie zamknięci, w tym i klienci, barmanki, tam hotel, wszyscy, zamknęli wszystkich po prostu. Jedzenie im ktoś dostarcza, ale, ale jest jak jest. Dziewczyny sobie jadą kupić jakieś te coś, nie wiem, papaje czy coś takiego. W poniedziałek musimy być w robocie, tak więc wtorek dałem wolny, ale że jutro są święta, to też powiedziałem Marcinowi, szczególnie ze względu na Marcina, że, że no bo Jun ma blisko, ale Marcin jak zrobi swoje, no to niech jutro nie przyjeżdża, no bo po co, jak nie mamy klientów. Dobry pan Adam, co?
Dobry pan, dobry pan.
Dobry, nie? No, jutro wolne, bo po co ma przyjeżdżać po nic. Przyjechały, pokaż. Coś kupiły, później zobaczymy. Sałatka z papai. Z krabem.
O, widzicie? Krabie te szczypce. No i tu dziewczyny jeszcze mają kurze łapki. To jest dosyć drogie nawet tutaj. Tutaj mają takie zieleninki. No niech sobie zajadają. No wieczorem wychodzę do sklepu, widzicie, policja tu po prawej, po lewej cały lokal zamknięty. Ja idę do sklepu, jeszcze jakieś produkty kupić, tu wejdę. Sklepy albo zamknięte, albo tak przyjmują klientów, że nie można wejść do środka. No czyli się podziało. Kupiłem jajka, bo jakby nie było, no to jutro święta i jajka muszą być. Marcinowi dałem wolne, no bo mówię, po co będziesz przyjeżdżał, nie? No żeby ze mną jajkiem się podzielić. To w takim razie i June dałem wolne. Gdzie policja tu siedzi po lewej, a po prawej zamknięte. No ale ktoś może przyjedzie, jakieś jajka muszą być na święta. Ja tam mam do, że tak powiem, do wyżerania z lodówki dużo różnych produktów. No i muszę, bo, bo teraz nie będziemy mieli, nie będziemy mieli... O, tutaj grilla wieźliśmy, pamiętacie? Tutaj to jest też znajomy, szef tego Kabas w restauracji. No nie będziemy mieli klientów, trzeba powyżerać to, co jest, nie? No nasza ulica zupełnie straciła charakter. Ja wracam, June może iść do domu tak samo, bo już nie ma sensu, żeby siedziała. Dokładamy państwo do interesu, no ale takie czasy. O, Israel przyszła. One beer for Adam. You can do it without even open this.
នេះខូចតែជំនាញ ហឹម នេះខូចតែ ហ្នឹងហើយ។
Thank you.
You're welcome. Okay, I go home.
Maszyna już wyłączona. Yes, you can go home. June poszła, Strele jest jeszcze i pewnie jeszcze będzie długo. No w ogóle myślimy, żeby u nas pracowała i wtedy od rana też otworzymy knajpę i ona z June będzie tu mieszkała. No na razie będzie mieszkała ze mną, ale później z June, a ja się stąd wyprowadzam na lepsze tereny, no tak, że tak powiem. No i na pewno dzisiaj, bo przy niedzieli nagram Wam jeszcze jeden odcinek, co myślę o tej całej korona koledze, bo, no bo warto chyba wydać jakieś, że tak to nazwę, oświadczenie, czy jakieś swoje słowa, podróże, życie z pozycji Azji, ale też obserwuję Polskę. Tak więc dzisiaj spodziewajcie się jeszcze kolejnego odcinka o korona koledze stricte. Zapraszam. Słuchajcie, u Marcina widzę, bo już go nie będzie parę dni tam rzeczy na wyrzucenie, to ja chcę wyjeść, jak to ja. Słuchajcie, zostawił taki kawałek ciasta, kulkę, jak na pierogi przygotowuję. Postaram się z tego zrobić jakiś placek fajny, zawijas, może falafel, zobaczymy jak mi wyjdzie. I jakieś tam sprawy warzywne, co już widzę, że już są takie nie dla klienta, szczególnie za dwa trzy dni, a nawet za dwa trzy dni pewnie nie otworzymy, to wyjadam. Jako że ma do nas przyjechać firma, która nagrywać będzie sobie tu reklamę, która rozwozi jedzenie, to Marcin sobie posprzątał ładnie, tego nie było, ja tą kulkę wyciągnąłem, tego nie było, jakieś sałaty powyciągałem, to do wyrzutki i patelnię troszkę mu ubrudzę sobie, wszystko przygotował elegancko, ale dostał ode mnie jeden bonusowy dzień wolny, nawet dwa możemy powiedzieć, a później pewnie dostanie trzeci, jak tak nie będziemy otwierać. No to pozwolę mu sobie trochę nabrudzić, on to zrozumie, bo będę musiał trochę mąki wysypać, mamy taką kulkę, będę coś z tego działał. Zobaczymy, co mi wyjdzie. No i June też ma wolne, tak więc przyjdzie i posprząta. Najwyżej wcześniej, w poniedziałek, bo jutro ma wolne tak samo. Tu mam mąkę rosyjską, tej użyję, żeby to troszeczkę rozwałkować. Na razie odciąłem sobie kawałek z tego, zobaczymy, może będziemy mogli wykorzystywać. No dobra, po rozciągnięciu placek tak wygląda, nie będę nawet kształtnego robił, jakieś muszę rzeczy, jajko wbiję, zobaczymy. Dobra, teraz wbiłem dwa jajka, niech się zetną. A ja na to rzucę ten placek i przysposobię sobie go warzywkami. Może coś z tego wyjdzie. Nie chce mi się ciąć więcej warzyw, tu Streli zjadła trochę sałatki, to zostało, to też później rzucę na tego placka. Zobaczymy. Zobaczymy. Posmakujemy. Pierwsze już mi nie wyszło, bo chciałem jajka przerzucić na drugą stronę, trochę się rozmemlały, ale już były odpowiednio. No teraz przypiekam sobie, jakby to nie nazwać, falafela, czy chlebek, czy no ciasto po prostu przypiekam. Już widzę, tutaj się coś tworzy. Trochę tłuszczu, trzeba posolić, popieprzyć. Działamy. Ciasto robiło się fajnie. Dobra, już wyłączam, bo to już będzie tyle ze smażenia.
No i dodałem jajko, rzuciłem sałatę, tą sałatkę, pieprz, majonez i tak to się prezentuje. Zawinąć i zjeść. Słuchajcie, zjadłem i w smaku nie najgorsze, nawet by było dobre, ale w tej teksturze to się jednak te ciasto no, nie nadawało, tylko pękało, jak chciałem zawinąć. No to można było zjeść taki, jaki taki placek, jak na początku zrobiłem. No ale do dopracowania, do dopracowania, można drożdże dodać i tak dalej. Zawsze, zawsze wykorzystamy, wykorzystamy materiały. Słuchajcie, od jakiegoś czasu szukałem tej koszulki. Bo już nawet teraz to bym nawet mógł ją sobie ubrać generalnie. I nie mogłem znaleźć. I się okazuje, u kogo była i gdzie była. Ona sobie to przyniosła na zmianę. Ja szukałem tej koszulki. Pamiętacie, kupiona w Bangkoku. No dla niej to jak sukienka. Really? For you it's like... No dla niej to jak sukienka, nie chcę tylko ten. Good. No dobra, i tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Do następnego, a dzisiaj jeszcze jeden odcinek, taki inny o korona świecie, jak ja to teraz widzę, podróżowanie i ogólnie restrykcje i jak to się dalej potoczy. Myślę, że też Was to zaciekawi. Lajkujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Pozdrawiam, cześć!